Co to jest leniwiec albo kto to jest leniwiec?
Leniwiec? No takie zwierzątko urocze. Trzymam nawet jedno w domu, Kinga ma na imię.
Co to zwierzę w sobie ma takiego, że na osobę, która jest leniwa, również mówi się leniwiec?
No to zwierzę śpi 22 godziny na dobę.
A zna pan jakiegoś leniwego człowieka, o którym mógłby pan na 100% powiedzieć, że jest leniwy?
Tak na 100% niekoniecznie.
Zna pani taką osobę, o której mogłaby pani śmiało powiedzieć, że jest leniwcem?
Ja.
No ja.
No ja jestem bardzo leniwa i uwielbiam spać i leżeć i jeżeli pan mi poda datę, to nie pójdę wtedy do szkoły i będę cały dzień spać.
Na tapczanie siedzi leń, nic nie robi cały dzień? Słyszeliście kiedyś taki wiersz?
Nie.
Kurczę, no, źle mnie wyedukowano. Dobrze, to...
Nas raczej, że.
<laughs> Ile godzin dziennie śpi taki leniwiec?
No nie, no teraz muszę chodzić do szkoły, no to muszę wstawać o 4:00, ale...
Rano?
Tak. No.
Musimy się pomalować, a potem idziemy do szkoły.
O której macie tą szkołę? O 4:30?
Nie, o 8:00.
4 godziny się malujecie?
Nie, ale jeszcze godzinę jedziemy i musimy się jeszcze ubrać.
3 godziny się malujecie?
No dwie, ale musimy się jeszcze ubrać.
Zależy od
I tak jeszcze sobie...
No.
Nie, to ja zacznę sondę robić na inne tematy, zdecydowanie.